Cześć, siemanko, witam serdecznie, Kasper Mi dla Fansportu, a z nami, słuchajcie, bohater walki wieczoru, Jakub Słomka. Witam serdecznie, Kuba.
Siemanko, witam wszystkich.
No, kurczę, powiem ci, no wiadomo, nie iskrzyło tak jak <laughs> tutaj między Black Power i inne historie, ale jednak ten wzrok taki złowieszczy twój i Bartka, co nie?
Znaczy złowieszcze, powiem tak, no rywalizacja czysto sportowa, tak, no podchodzimy do sprawy ambitnie, więc rywal-, rywalizacja jest, nie będę ukrywał. No, wal-, walczymy już tutaj o, o, o to, żeby stać się najlepszym, więc emocje są. No i tak jak mówię, no dziś możemy pogadać, jutro będziemy sobie chcieli głowę pourywać.
Słuchajcie, sprawdzałem kursy przed chwilą na Fortunie, legalnym polskim bukmacherze, gdzie możecie obstawiać oczywiście Gromdę, a co najważniejsze, oglądać walkę wieczoru w zupełności za darmo. Wystarczy postawić dowolny zakład na Fortunie, legalnym polskim bukmacherze i partnerze Gromdy. Wszystkie informacje na dole, sprawdźcie to, bo naprawdę warto. Jak myślisz, Kuba, jesteś faworytem czy nie?
E, już słyszałem, że nie jestem, ale się przy-, ale się przyzwyczaiłem, ja tego nie biorę pod uwagę, e, że gdzieś tam mnie ludzie skreślają, ale ja się czuję na sto procent pewny, jestem pewny siebie, wiem co potrafię, wiem, że staję się coraz lepszym zawodnikiem, więc nie mogę się doczekać jutra.
A kurde, już ktoś się wygadał. Słuchaj, Don Diego ostatnio powiedział, że procentowo więcej szans daje tobie. Mimo wszystko. Eee, jesteś tym zaskoczony, czy nie? Czy po prostu uważasz, że faktycznie Don Diego miał po prostu z tobą cięższą przeprawę? No, przegrałeś to prawda z nim, ale tylko raz, a Balboa już dwa razy. Uważasz, że pozwól po takich słowach mistrza. Jakby to jest taka dodatkowa motywacja, czy raczej nie patrzysz na to w ten sposób?
Znaczy oczywiście miło słyszeć, że tam docenia, e, docenia moją osobę. No uważam, że przegrać pojedynek, e, dwa razy, no to już jest przypieczętowana kropka na D.
I trzeciego nie.
Znaczy nie mówię, że nie, no jeżeli na to zasłuży, no to czemu nie? No, no, skoro będzie zasługiwał, no to, no to Don Diego bronić pasa musi, tak? Skoro będzie pokonywał wszystkich po kolei, ale na spokojnie nie skupiajmy się, bo jeszcze jutro jest walka nasza, więc ja wiem, że wychodzę z tej walki zwycięsko i to ja będę kolejnym rywalem Don Diego.
Rozmawiałem z Bartkiem jakiś czas temu i powiedział, ja to lubię wysokich, silnych, wtedy mi się e, łatwiej walczy. No i właśnie pytanie, naj, najlepsza cecha według ciebie, taka najgroźniejsza Balboy to siła ciosu, czy jednak szybkość?
Nie będę mówił, co jest najlepsze. Uważam, że ogólnie jest szybki, ma z czego uderzyć. Eee, no co tu mogę powiedzieć, żeby mu nie słodzić za bardzo.
No nie wolno, nie wolno, właśnie, nie wolno usłodzić.
No, uważam, że wiesz, walczy, walczy już też na takim poziomie, że nie bez przyczyny jest w tym miejscu, gdzie jest. No i tyle, no nie?
Kuba, o co chodzi z tym Zakopanem? Bo ja słyszałem, że tam Bartka nie bardzo, Bartek nie bardzo jest lubiany w Zakopanem, gdzieś tam w tym, no jakby twoim, w twoim ogródku można powiedzieć. E, to jest fakt, czy to po prostu nakręcane jest?
Powiem ci szczerze, że ogólnie nie wiem, nie wiem co tam ma, co, co ma za, za, za uszami swojego.
Okej.
E, ja ogólnie do, do niego osobiście nic nie mam. E, tak jak każdy, no, odpowiada tam za swoje zachowanie i nie wiem, nie interesuje mnie to i się nie mieszam w ogóle w jakieś sprawy.
Okay. Kuba, słuchaj, dużo się działo przed chwilą. Jak ty na to patrzysz, co się wydarzyło i w mediach społecznościowych, czyli mówię o Heavy Hearcie i tutaj jak no, sprowadził, można powiedzieć, na parter Scarface'a, to według ciebie trochę jest, znaczy trochę, to jest zdecydowanie za dużo?
No uważam, że to jest grube przegięcie. Ogólnie nie, nie podoba mi się takie zachowanie.
Zawsze lubiłem to, bo było czysto sportowo, z szacunkiem do siebie, no a gdzieś to już jednak zaczyna zanikać przez właśnie takich zawodników jak y, tam Heavy Hard i reszta, nie?
A uważasz, że właśnie on nie powinien w ogóle być publikowany jakby na Facebooku Gromdy, na Instagramie Gromdy? Tam dużo było takich komentarzy, że właśnie skoro Gromda już, wiesz, jakby wiedziała, co on mówi, to żeby tego nie publikować. Czy wprost przeciwnie, no przecież to jest walka, musimy cały czas nakręcać jakby tą karuzelę, żeby był chociaż jakiś delikatny konflikt. Jak to na to podchodzisz?
Znaczy zawsze podchodziłem do tego, że nie mieszamy Gromdy z frikami mhm. I wiesz, gdzieś tam to medialne nakręcanie to powinno mieć swoją granicę. Wiesz, uważam, że gdzieś tutaj takie przeklinanie, wyklinanie zawodników, to nie, no, no nie, nie, nie na miejscu, no, mi się to nie podoba.
Okres przygotowawczy w stu procentach, tak jak chciałeś, wszystko zaplanowane, czy były jakieś tam delikatne problemy?
Nie, wszystko przygotowane jest w stu procentach, co mogłem, to zrobiłem i uważam, że zdrowie dopisało, także jak najbardziej na plus.
Słuchajcie, no co tu dużo mówić, czołówka Gromdy, no Kuba, i walczyłeś z Diego i teraz z Balboą i, i z tymi wszystkimi najmocniejszymi, ale ostatnio trzeba przyznać, że łatwo sobie poradziłeś. To był Coffee King, tak?
Tak, no, Coffee King.
Ja się spodziewałem, że jednak trochę ci postawi, jakby wiesz, no jakieś, jakiekolwiek warunki tej walki, że będzie mu po prostu, że tobie będzie trudniej, a wydaje mi się, że poszło łatwo, gładko i ty po takim pojedynku to właśnie myślisz sobie, cholera, to łatwo idzie, to muszę trochę odpuścić, czy wprost przeciwnie, za łatwo poszło, teraz będzie zdecydowanie trudniej.
Znaczy, no nie porównałbym w ogóle umiejętności Coffee Kinga do Bartka, bo to będzie w ogóle inna, inna, na, na innym poziomie walka.
Inna liga.
No poszło szybko, ja wiedziałem, że gdzieś ta, ta walka będzie, będzie pode mnie i on jest chaotyczny, ja byłem dużo szybszy, no ale oczywiście no to, to nie będę mu ujmował charakteru, bo charaktery trzeba mu przyznać, że ma. No i tyle, no, ale na pewno nie porównuję tych walk, bo to są, mówię, tak jak mówię, dwa inne poziomy.
No dobra, to ja ci bardzo dziękuję za rozmowę. Widzę, łapa siedzi, co?
No coś tam siedzi jeszcze.
Coś tam było rąbane na tych trailerach i słuchajcie, to chyba trzeba trochę drewna porąbać przed zimą.
Trochę drzewa przerąbała.
<laughs> Widać, widać, dobra, dzięki.
Dziękuję również, do zobaczenia.